Witajcie kochani. Dzisiaj jest taki, właściwie dzisiaj, jutro, taki specjalny czas. Czas, kiedy być może więcej zastanawiamy się i myślimy o tej drugiej stronie. Kiedy myślimy o swoich bliskich, kiedy idziemy na cmentarz i zapalamy um, znicz, zapalamy świecę. Kiedy odczuwamy poczucie, że mamy swoje korzenie, że nie jesteśmy liściem rzuconym na wiatr, a skądś pochodzimy. Dla mnie jest to właśnie taki szczególny czas, kiedy myślę o tym, myślę o swoich przodkach, myślę o swoich bliskich, którzy już odeszli. Myślę o tym, jak wiele mi dali, jak wiele różnego rodzaju doświadczeń zyskałam dzięki nim. Może nie były one zawsze dobre, może wydawały mi się mm, negatywne wtedy, ale być może było to coś, co um, musieliśmy przeżyć. Dzisiaj wydaje mi się, że w takich chwilach warto by było skupić się na tym, co dobre, podziękować tym doświadczeniom, które były, wybaczyć sobie, wybaczyć bliskim, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, chociaż mam wrażenie, że sobie wybaczyć o wiele trudniej, ale poczuć, poczuć tą więź z waszym rodem, poczuć tą więź z waszą rodziną, poczuć tą więź z waszymi bliskimi, których już tutaj nie ma. I myślę sobie, że jest to doskonały czas na to, żeby zobaczyć, czy nasi bliscy mają dla nas jakieś wiadomości. Może jest coś, co chcieliby przekazać, może jest coś, co chcieliby wam powiedzieć. Zobaczymy. Dzisiaj macie do wyboru talię. Nie dawałam żadnych tutaj grafik, bo gdzieś poczułam, że to jest taki wyjątkowy dzień. Gdzieś taki trochę nostalgiczny, gdzie te emocje mm, oscylują pomiędzy radością, kiedy wspominamy fajne, ciekawe chwile, a smutkiem, kiedy, kiedy te chwile były nie do końca takie, jakbyśmy chcieli, albo smutkiem, który pojawia się z racji tego, że tych osób już po prostu nie ma.
Także, kochani moi, wybierzcie sobie talię. Raz, dwa, trzy. I zobaczymy, czy nasi bliscy mają nam coś do przekazania. Talia numer trzy, talia numer dwa, talia numer jeden. Już zobaczymy, co nasi bliscy mają wam do przekazania, co wasi bliscy. Właściwie nie ma tutaj żadnej konkretnej wiadomości. Wiadomość jest taka, żeby nie bać się zmian, że każda zmiana wychodzi na lepsze, że warto pokonywać swoje blokady i otwierać się na nowe. Być może w waszej rodzinie ktoś, kto odszedł, był ktoś taki, kto był bardzo zachowawczy, kto bał się wszelkiego rodzaju zmian, kto mm, nie był gotowy nigdy na te zmiany, komu się wydawało, że utrzymanie wszystkiego tak jak jest w danej chwili jest najważniejszą rzeczą. A teraz ta osoba tutaj y, mówi o tym, że każda zmiana jest dobra. Każda zmiana wpływa na was pozytywnie. Nie bójcie się, działajcie, idźcie za głosem swojego serca. Pokonujcie swoje ograniczenia i to was otworzy na nowe. Idźcie za swoją pasją, otwórzcie się na nią. Nie, nie zamykajcie się, zaraz jeszcze zobaczymy, na życie, tylko czerpcie z niego pełnymi garściami. Dokładnie. Otwórzcie się na dom, na rodzinę, na związek. Pokonajcie te blokady, które tutaj są. Mm, to jest jakaś kobieta, która odeszła. To jest ktoś z waszej rodziny, jakaś kobieta, która odeszła, która um, która być może żyła bardzo zachowawczo. Taka była jej decyzja, taka była jej droga. Ale może właśnie to jest wiadomość dla was. Nie bój się. Nie bój się ruszyć z miejsca. Idź po swoje. Nie jesteś... Um, nic nie będzie w stanie cię zatrzymać, jeśli ty się tylko odważysz zrobić pierwszy krok. Ty masz siłę i moc działania. Pokonaj te blokady. Wyjdź z tego. Otwórz się na nowe. Otwórz się na życie. Wyjdź z tej być może ciemnej przestrzeni, w którą weszłeś. Weszłaś. Być może są wśród was ludzie, którzy mm, zmagają się z depresją, którym doskwiera smutek, samotność, którzy nie mają odwagi zrobić tego pierwszego kroku do zmiany. Odważcie się, świat należy do was. Wszystko, czegokolwiek pragniecie, może wam być dane. Sami możecie po to sięgnąć. Kenas, zobacz to, co ukryte. Przejrzyj na oczy. Otwórz się na nie. To jest pasja. Otwórz się na dom, na rodzinę, na związek. Już to zobaczymy tutaj. Właśnie, nie poddawaj się. Nie poddawaj się, bo masz wsparcie energii wyższych. Nie jesteś sam. Twoi przodkowie się tobą opiekują. Tutaj a, aniołowie mają nad tobą pieczę. Nie poddawaj się. Pokonasz wszelkie ograniczenia i blokady. A kiedy ruszysz z miejsca, wszystko, co zechcesz, może twoim być. Jeżeli marzysz o rodzinie, o domu, o związku, dokładnie. Spełnienie darów. Sukces. Mężczyzna dla niektórych z was. Zaufaj. Zacznij działać i zaufaj, że wszechświat przyniesie ci wszystko, o co prosisz. Nie bój się zmian. Nie bój się zmian, nie bój się dokonywania decyzji. Podejmij tę decyzję. Podejmij to wyzwanie, bo ono przyniesie ci tutaj naprawdę pozytywne wyniki. Tutaj naprawdę wiele możecie doświadczyć, wiele możecie zdobyć, wiele możecie zyskać, jeśli tylko się odważycie. Jeśli tylko odważycie się zrobić ten pierwszy krok, a macie na to siłę. Te blokady nie są w stanie was zatrzymać, więc wyjdźcie już z tego zastoju, wyjdźcie już z tego takiego marazmu i zacznijcie działać. Taki jest przekaz. Tutaj jest ewidentnie kobieta.
Być może wasza mama, babcia, ciocia. Być może ktoś, kto był wam po prostu bliski. Hmm. Piękny przekaz dla was, kochani. Ja wam życzę, żebyście być może właśnie w ten czas także odpuścili sobie, innym i, i otworzyli się za, na to, co dobrego może was spotkać. Zobaczymy sobie teraz, jaka jest wiadomość od waszych bliskich, od osób, które odeszły. Dla was, kochani. Tutaj ewidentnie, jeszcze zobaczymy, od kogo jest to przekaz. Od kogoś, kto... Mam wrażenie, że tutaj jest jakby... Mam wrażenie, że tutaj są... Um, to jest jakby para, tak? Być może rodzice, być może... Um, właśnie nie dopytamy. Ktoś, kto odszedł po chorobie, gdzie wydawało się, że to uzdrowienie już nastąpi, jednak nie nastąpiło. E, to jest ktoś taki, komu już nikt nie był w stanie pomóc. O właśnie. Być może ktoś odszedł też na własne życzenie. Ale wiadomość dla was jest taka. Uwierz w to, że wszystko w twoim życiu może być w zasięgu twojej ręki. Jeśli tylko ty um, uwierzysz w to, że to jest możliwe. Ktoś, kto odszedł, być może wziął na siebie rodową karmę. Ja mam wrażenie, że to jest ktoś, kto tą karmę pokonał po to, żeby ci, którzy przyjdą po nim, ci, którzy się narodzą, ci, którzy pojawią się później, byli od tego wolni. Ktoś przepracował swoją karmę, przepracował karmę rodu dla innych, dla potomnych, dla przyszłości. Jeżeli Jeżeli w waszych rodzinach, czy w gronie waszych znajomych były takie niewyjaśnione śmierci, bo tutaj przy tej pustej runie trochę tak wygląda, jakby ta śmierć była nie do końca wyjaśniona, jakby, mm, jakby taka niespodziewana, jakby nie wiadomo, nie, właściwie to nie wiadomo, co się stało, tak? Trochę tak to wygląda. Stało się tak, ponieważ ta osoba wzięła na siebie karmę swojego rodu. I taka była jej decyzja, taki był plan jej duszy i zrobiła to dla innych, dla potomnych, więc wybaczcie i zrozumcie i odpuśćcie. Popatrzcie, powiedziałam dla tych, którzy przyjdą. Mamy runę Laguz dla tych, którzy się narodzą. Dokładnie tak. Żeby mieli jasną, piękną drogę, żeby mogli wybierać właściwe kierunki. Do radości, do szczęścia, do powodzenia. Ta osoba przeszła na drugą stronę spokojna. Ta osoba przeszła na drugą stronę radosna i mam wrażenie, że cały czas czujecie kontakt z nią. Że ona się tutaj z wami kontaktuje. Mam runę um, Ansus, a to jest, <laughs> no właśnie, to jest osoba, która się wami opiekuje. Jej obecność możecie czuć cały czas przy sobie. Cały czas. To jest osoba, która być może teraz jest waszym przewodnikiem duchowym albo jest um, kimś, kto po prostu was wspiera i, i cały czas przy was jest, więc e, to jest taka informacja dla tych, którzy się zastanawiali, dlaczego. Dlaczego tak musiało być? Dlaczego przyszło to tak niespodziewanie? E, co się właściwie stało? Stało się to, co musiało, kochani. Taki był plan tej duszy, właśnie być może po to, by inni, którzy przyjdą, może i wy, żebyście mogli cieszyć się życiem, żebyście mogli zaznać radości, żebyście mogli w tej runie Wunjo tutaj odnaleźć szczęście dnia codziennego. Bądźcie wdzięczni, bądźcie wdzięczni za tą osobę, która właśnie przepracowała jedną z trudniejszych, jeden z trudniejszych elementów karmy waszego rodu. I dała wam wolność, dała wam wybór, dała wam uzdrowienie. I co wy z tym zrobicie, jak do tego podejdziecie, należy już całkowicie do was. Taka informacja dla was. A my sobie zobaczymy, Zobaczymy sobie teraz, jaką informację mają dla Was wasi bliscy. Jaką informację mają do przekazania Wam wasi bliscy. Jeśli był ktoś w waszej rodzinie, kto chorował, być może był to ktoś młodszy od was, być może był to w ogóle ktoś młody. Um, to mogło być tak, że ta osoba mogła mieć pewnego rodzaju um, operację. Gdzieś tutaj z tym zdrowiem zmagała się od jakiegoś już czasu. E, I tutaj jakby robiła wszystko, żeby wyzdrowieć, tak? Naprawdę robiła wszystko. To jest informacja dla was, gdybyście... Tak, to jest ewidentnie chodzi o zdrowie. E, tu jest ktoś, kto chorował. Przyszedł do was ktoś, kto długo chorował. Chciał, żebyście zrozumieli, że ta osoba się nie poddała. To nie było tak, że on się poddał. To było tak, że zrobił już wszystko, co mógł. Naprawdę zrobił wszystko, co mógł i bardzo się starał. Bardzo, bardzo się starał. Nie wiem, dlaczego chodzi mi po głowie, że to jest mężczyzna. To pytam. To może być nawet dziecko dla niektórych z was. Czy to jest mężczyzna? No tak. Hmm. Myślę, że nie. Cały czas. Powiedziałabym, że dla niektórych z was będzie to dziecko, dla niektórych z was będzie to jednak kobieta z waszego rodu. Ale ta informacja, która jest do przekazania, to taka, że ta osoba już odeszła i um, I naprawdę się nie poddawała. Naprawdę robiła wszystko, żeby przy was być, żeby z wami zostać. Została tyle, ile tylko mogła. Wykonała masę pracy. Kosztowało ją to masę wysiłku, żeby być z wami jak najdłużej. Naprawdę. I nie robiła tego dla siebie. Robiła to dla was. Robiła to, by spędzić z wami kolejną chwilę, kolejny dzień. Ale to przeznaczenie zakończyło tą sytuację. Dokładnie. Być może była to jednak właśnie... No, tutaj w ogóle rodzice wychodzą. Więc gdzieś tutaj dla niektórych z was też będą to rodzice. A jeszcze chcę dopytać o tą naukę, o co jeszcze chodzi. Bo ja wiem, że to jest choroba, to jest po prostu... No właśnie. Mhm. To mógł być ktoś, kto odszedł na... Taka informacja przynajmniej dla niektórych z was. Ktoś, kto miał problemy z nerkami. Ktoś, kto gdzieś tutaj cierpiał na taką chorobę. Pamiętajcie, że ta osoba przy was jest. Pamiętajcie, że ta osoba się wami opiekuje, że zawsze przy was będzie. E, ona ruszyła w swoją drogę. Ruszyła, ponieważ już nie mogła odwlekać dłużej tej chwili przejścia. Ale co nie znaczy, że nie będzie was tutaj, um, że nie będzie się wami opiekować, że nie będzie was wspierać. Chciałabym wam powiedzieć, że ta osoba też będzie was popychać do pewnych rzeczy. Ja gdzieś mam wrażenie, że to, że ta osoba będziecie, że będziecie dostawać znaki. Po prostu będziecie wam dostawać od tej osoby znaki. Um, tak. Tu jest jeszcze jedna informacja e, dla osób. Jeżeli pragniesz zajść w ciążę, to jest to jak najbardziej możliwe. Nie wiem dlaczego, ale muszę to powiedzieć. To jest jakby przekaz dla być może wybranych osób, ale, ale jest tutaj coś takiego. Nie poddawaj się. Nie poddawaj się, bo możesz być rodzicem, możesz być mamą, możesz być tatą. Tutaj jest sukces murowany i spełnienie marzeń, ale nie poddawaj się. Jest to przekaz dosyć wybiórczy, ale jakby koniecznym było, żebym wam to powiedziała.
Ta osoba bardzo was kochała, naprawdę bardzo. Ale mam wrażenie, że kolejny zabieg, kolejny zabieg, nic by tutaj nie pomógł. Tam było jeszcze wiele innych ukrytych rzeczy. Otwórzcie się na przekaz, otwórzcie się na to, co ta osoba chce wam powiedzieć i przekazać. Zacznijcie słuchać, zacznijcie się rozglądać, bo ta osoba do was mówi. Być może w postaci jakichś rzeczy, które miała um, takie szczególne, tak? Um, wiecie, jak to jest, na przykład perfumy, których używała tylko ta osoba, albo na przykład, um, nie wiem, no coś zawsze zostawiała w pewnym miejscu, albo coś takiego. Często tak bywa, że właśnie nasi bliscy, albo uważajcie na wasze sny, bo być może nasi bliscy, zwłaszcza w tym okresie, tutaj też będą mogli przekazywać nam pewne informacje. Ja was zachęcam. Zachęcam do takiego czasu refleksji. Nie do tego, żeby siedzieć i szlochać, nie. Ale właśnie, żeby powspominać, żeby pamięć o tych ludziach, którzy odeszli, chociaż jeszcze na chwilę była żywa, tak? A, i oczywiście ja rozumiem to, że pamiętać o naszych bliskich powinniśmy cały rok. I kompletnie się z tym zgadzam, naprawdę. Ale są takie dni, kiedy wydaje się, że ta granica pomiędzy życiem a śmiercią się zaciera. Wtedy jest nam łatwiej. Jest nam łatwiej dostrzec te znaki, jest nam łatwiej porozumieć, jest nam łatwiej otworzyć się na ten przekaz, który od nich płynie. Pamiętajcie o tym, by zapalić dzisiaj świecę, zapalić znicz za tych, których nie ma, po to, żeby odnaleźli drogę do swojego domu, żeby to światło ich prowadziło ku spełnieniu, ku źródłu, ku radości. Są takie dusze, które bardzo tego światła potrzebują i ja często też, tak jak na przykład dzisiaj zapalam, zapalam świecę za tych, którym nie ma kto zapalić, tak? Bo często też tak jest, że, że już nikogo nie ma, a być może te dusze także pragną światła. Więc ja także zapalam dzisiaj świecę za tych, którzy odeszli, a którym już po prostu nie ma kto zapalić tej świecy.
Ja Wam życzę, kochani, magicznego czasu i bądźcie wśród swoich przodków, bo to da Wam siłę, poczujecie swoje korzenie i poczujecie, skąd pochodzicie i da Wam to siłę do tego, by zmierzać tam, gdzie chcecie. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.